Witam serdecznie. To jest właśnie jaskinia Bajka. Jest to podobno w Kujawsko-Pomorskim jedyna jaskinia, podobno. Chociaż znam też takie jakby jamy, jedną, do której też można wejść i jest dużo większe to wszystko. No ale nie jest tam to w ogóle już tak dostępne dla ludzi. Mianowicie tu przez tę dziurę można wpełznąć i rzeczywiście w środku jest dość spora jama. Naprawdę spora jama. Ona może mieć no z 15 metrów kwadratowych na wysokość metra. Może 1,20 m nawet. No niestety to z latami się trochę zasypuje i tak dalej. Kiedyś tu był jeszcze łatwiejszy dostęp. Tak? No ale nadal da się tam wpełznąć i jest ok. Prawda? Więc to jest taka skała piaskowcowo-wapienna. I no zwyczajnie no jest jaskinia. Tak? W ogóle cały ten wąwóz to pod spodem ma właśnie taki piaskowiec. I u mnie więcej jest takich wąwozów, gdzie pod ściółką, pod podszytem jest właśnie taki typowy piaskowiec. Tak? Więc to jest ciekawa forma, tu ma taki fajny kształt. Się tak zrobił, ale odpękł. Chyba kiedyś nie było tak. Może kiedyś odpadnie nawet. Tak? Więc to nie są trwałe struktury. No nie? Nie są to trwałe struktury. Ja pamiętam, jak byłem mały, ona też wyglądała trochę inaczej. Tak? Tu też jest wejście, ale to w sumie wchodzi się do tej samej jamy. Tak? Jakby trochę rozrył chociaż rękoma ten piach, to już by wlazł. Tak to wygląda, że tu akurat jest właśnie takie coś i to jest niby ewenement w moim tutaj obszarze, więc gorąco zachęcam. Właściwie, żeby do mnie się dostać na pracownię, to wystarczy wpisać mam na mapie jaskinia Bajka Kujawsko-Pomorskie i właściwie Pineska pokazuje mój garaż. <laughs> Tak, bo jest akurat ten zjazd. Dobrze, słuchajcie, idziemy się dobić, spróbować na pasiekę. Niestety, kurczę, pogoda nas nie rozpieszcza. W nocy strasznie wiało. Tak, czuję, że będzie gleba. Może jakoś nam się uda. No ale razem, jak już jesteśmy, to zrobimy sobie krótki taki spacerek po wąwozie i zaraz będziemy na pasiece. Dosłownie za kilka chwil. Tak? O rany. Nie jest lekko, więc tutaj przychodząc warto właśnie się przygotować w jakieś dobre traperskie obuwie. W tym momencie będziemy mieli dużo łatwiej, żeby tutaj sobie dotrzeć, tak? Bo nie jest tak lekko. Jeszcze teraz to idzie, ale najgorzej jak jest takie o, takie błocko i ono się smyra pod nogami. W tym momencie praktycznie nie da się tam dojść.
Tak, dzisiaj strasznie wiało. Tu dzwoniłem, tam dzwoniłem, żeby zobaczyli właśnie, kurczę, jak wyglądają moje pasieki. Ja w tej chwili idę na jeszcze jedną pasiekę. Tą naszą na skarbce, żeby zobaczyć, czy to, bo tam jest jedno drzewo takie i kurczę, jak ono poległo na te pszczoły, to by trzeba było szybko z tym zareagować. Prawda? Więc zawsze jest jakaś przygoda z tymi pszczołami. Przy okazji zrobiłem sobie dzisiaj taki niedzielny spacerek przyrodniczo-krajobrazowy. W międzyczasie właśnie byłem na jednej pasieczce, no która oczywiście jest nie moja, no ale tak z oddali, bardzo z daleka z oddali, po prostu zerknąłem, czy ta pasieka nadal stoi. No stoi, nie? Więc raczej dopóki ten dziadek żyje, to ona będzie tam stała, więc pasieka w sadzie ma konkurencję. Tak? Pasieka w sadzie ma konkurencję cały czas. Nie? Właściwie ta pasieka, która tutaj stoi, to nie ma prawie w ogóle konkurencji. No mniej więcej, no kurczę, 1,5 kilometra w linii prostej stoi jeszcze jedna pasieka, mniej więcej 25-30 uli. No ale 1,5 kilometra to już nie jest tak źle, nie? Gorzej jak pasieki stoją od siebie na tyle blisko, że je widać przez pole po prostu. Tak? Wtedy, w tym okresie najgorszym właśnie tym karmienia sierpniowym, tak, wrześniowym, to ja muszę zawsze patrzeć na to, żeby te ule były szczelne i żeby nie było możliwości, że obce pszczoły będą mi okradać moje pszczoły. Tak? Więc taka historia. Tutaj akurat idziemy w tym parku, jest dość ciepło, już rozpiąłem, ale jak lazłem po gołym polu na górze, to wiało niemiłosiernie, tak? Więc na przykład tak jak te pszczoły tutaj, to mają light, mimo że wieje wiatr. A pszczoły na sadzie, ło. <laughs> Tu mogę wam pokazać, o, leszczyny u sąsiada wyglądają już w ten sposób. Się zarzuciły. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to słońce. Tak, ale właśnie widzicie. Tak jak nawet bym miał pszczoły gdzieś tam na skarpie, gdzieś bym miał. Tu nawet jest taka fajna półka w lesie, mi się podoba. To tak jak teraz, że pszczoły by miały rozruch i w ogóle, to zanim drzewa puszczą liście i tak dalej, to te pierwsze słońce by oczywiście dawało czadu tym pszczołom i im by się to podobało, nie? Tu mam jakiś worek, słuchajcie, ktoś wyrzucił, jakaś świnia. Weźmiemy go.
Weźmiemy go na pasiekę. Będziemy mieli w razie czego do śmietków na sezon. No nie? To jest dobry plan, ja wam mówię. Coś zrobisz? Będzie leżał? Wyleżał, nie? Ludzie to są takie kurde dziwne stworzenia, że kurde wyrzucają te śmieci. Naprawdę, słuchajcie, ja bardzo często potrafię wokół mojej pracowni pozbierać śmieci. Mija dosłownie, kurczę, miesiąc, znowu są śmieci. I tak w kółko, nie? Człowiek może walczyć z tymi śmieciami, nic to nie daje. No, tutaj na skarbce powiedziałbym, że pogoda jest dobra dla tych pszczół. Dobra. No, to od razu widać, słuchajcie, różnicę. To jest kwestia u mnie dosłownie 2 kilometrów, tak niecało, tak? Kilometra nawet, a mikroklimat jest całkowicie inny, tak? Jest zupełnie co innego. Tu nawet jest szansa na to, że pszczoły mogą wychodzić z uli. A na sadzie sroga zima. <laughs> Na pasiece długiej? Tak, powinno być tam pośrednio, nie? Ale raczej nie mają szansy na wylot. Chciałem zobaczyć. Kurde, tu muszę jakieś schodki sobie wykopać trochę. No, czy coś wychodzi? Nie, chyba nie. Chyba za chłodno, to ja się tak zgrzałem, słuchajcie, i mam takie wrażenie, że jest po prostu tak ciepło, nie? Dobra. Co tutaj się dzieje? No cicho sza, cicho sza. Trochę się... O nie, tam widać pszczołę. Widać. Przyleciała pszczoła do ulika. Tu. O. Coś tu nawet ona kombinuje. Tak. Więc no coś tam się, kurczę, wydarza. A, ktoś mi ostatnio powiedział, że tu kot wlezie przez ten wylotek. Ten wylotek nie jest w rzeczywistości taki duży, bo tam zaraz dalej jest po prostu deska, nie? I on jest taki, no nie jest wcale taki duży. Ja mam w garażu chyba taką zasówkę oryginalną od niego. I chyba tutaj wezmę ją raz przyniosę. Nawet może ją przykręcę na stałe. Czy nie wiem, zobaczymy. Teraz pszczoła coś knuje. Tutaj też. Nie? Więc słuchajcie, tak, zaraz będzie tak bardziej po południu. Więc widać, nie? Na przykład te tutaj, które dostają światełka z tej strony, to zaraz trochę bardziej. A te, które chociażby są zasłonięte ulami, już tak nie do końca. Nie? Więc tak to wygląda. O, to ja mogę wam powiedzieć taką historyjkę. Taką historyjkę. Całkiem przypadkiem może się coś wydarzy, może jakaś sarenka. Dzisiaj widziałem właśnie sarny.
Biegające. Nad Wisłą, o, znowu się pojawiły jakieś rozlewiska, tak? Więc to tutaj tak działa. Raz są, raz nie. Wisła może troszeczkę opadła na tą chwilę. Ale dobra, słuchajcie, taka filozofia życia, w której my teraz żyjemy i to wszystko wokół nas się kręci. Wczoraj u mnie była na chwilę znajoma, która jest z Ukrainy, spod ruskiej granicy. Co ciekawego, u niej mówi, że ona jest z okolicy Ługańska. To jest naprawdę w cholerę stąd, nie? Patrzyłem na mapce. I co? No ona pierwszy raz w życiu, to czy pierwszy raz w życiu, ona u nas widziała na przykład przebiśniegi. Ona mówi, że u nich nie ma takich roślinek. No nie? To ona mówiła, że to są podśnieżki, podśnieżynki, coś takiego. <laughs> Taka śmieszna nazwa. To tak właśnie przeszliśmy się z nią tu na pasiekę i z powrotem. Widziała trochę pszczoły. Widziała pszczoły ruskie, widziała ukraińskich tu nie widziała, ale widziała potomczynie po matkach ruskich niby. Więc słuchajcie, taka historia. A co właśnie ona mi tak opowiadała, że to, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie, no to ona właśnie do tego dobijała, że tam się to dzieje od 2014 roku, tak? Tam, gdzie akurat ona mieszkała, to tak, nie? I teraz, co jest z tą Ukrainą ciekawe, czego tak wcześniej może nie kminiłem, nie rozumiałem, nie wiedziałem o tym i raczej specjalnie nawet ci youtuberianie do czasu, kiedy ich oglądałem na ten temat, o tym nie opowiadali. Mianowicie, tak jak u nas zrobili Polskę po II wojnie światowej, że zrobili ją tak, a nie inaczej, to i tak zachodnia, północna część, tak, to jest właściwie, kiedyś była niemiecka. Polska była bardziej przesunięta na te prawo, tam Białoruś, właśnie Lwów, tak? Część właśnie tej części właśnie ukraińskiej, to była kiedyś Polska. A w tej chwili jesteśmy tak zrobieni, dlatego na przykład ja uważam, że jesteśmy bardzo, kraj potrafi być podzielony politycznie, nie? Dlatego tak jest. A to, co teraz się dzieje u nich, że tu gdzie jest Lwów, troszeczkę bardziej na prawo, ale już niekoniecznie ten Kijów, tak? Tak jakby pół na pół tą Ukrainę tak podzielić kreską z góry na dół, tak jakby. To po lewej stronie są właśnie ci bardziej prawdziwi Ukraińcy. Tak? Oni mają swój język trochę inny i inaczej i tak dalej.
A właśnie na prawo Ukrainy, tam żyli Ruscy, nie? Tak jak ona, to jest prawdziwa, to jest Ruska, nie? Jak ja byłem na granicy, to jeszcze z Ukraińcem, jak przeszedł, czy z Ukrainką, jak przeszli przez granicę, to jako tako coś tam, żeśmy się dogadali, nie? Ale jak już przyszedł ktoś bardziej z tamtego właśnie ze wschodu Ukrainy, to ja za cholerę nie potrafiłem się już nawet migowym niczym. Słuchajcie, niczym, nie? Niczym. Nie dało się po prostu z nimi dogadać, nie? To można było narysować mu na kartce albo palcem pokazać, albo najlepiej go zaprowadzić. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. I tam się dzieje pewna dziwna rzecz. Ja nie wiem, jak ja mam to powiedzieć, żeby, kurczę, tu na mnie ludzie nie najechali. Ale to może troszeczkę w ten sposób wyglądać, że trochę Ukraina walczy z Ukrainą. No ale w tym wszystkim oczywiście są Ruski, tak? Więc tak jakby Ruscy chcą odebrać tą część Ukrainie, która była kiedyś bardziej ruska. No nie? Tak to wygląda. I ona sama mówi, że ci ludzie właśnie ze wschodu, a z zachodu Ukrainy to są zupełnie inni ludzie. I tu jest różnica, nie? Więc nie wiem, tak? Nie wiem. Na chwilę obecną ja osobiście uważam, że oni powinni tę Ukrainę podzielić, tak? Że powinni ją trochę podzielić i tą ruską stronę, która jest ruską stroną, to zostawić im Rosji, bo Rosja i tak Krym będzie trzymać po prostu do upadłego, tak? Tą stronę i w ogóle. No a Ukraińcy, tak, ci europejscy Ukraińcy z naszej strony biją się o tę ziemię, tak? No. Więc tak to wygląda. Z tym, że ja też jej powiedziałem, mówię, słuchaj, bo ona też mi opowiadała, że była w Moskwie na pracach i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, nie? <clears throat> Więc <clears throat> tamta strona Ukrainy bardziej do tej Rosji lgnęła, ona tak mi powiedziała. Nie? No. Teraz ja na przykład ostatnio coś oglądałem i jej mówię, dlaczego czołgi ukraińskie mają pomalowane swastyki, to czy nie swastyki, ja widziałem takie, wiecie, te krzyżyki takie armii niemieckiej z czasów II wojny światowej. A ona mówi, że no właśnie, nie? Że to jest takie popieprzone, że to nie wiadomo, o co do końca w tej wojnie chodzi. Ona coś nabąknęła, że to jest wojna z NATO, Ja bym tego tak nie określił. Bardziej bym to określił w ten sposób chyba po rozmowie z nią, że po prostu ci Ukraińcy zachodni chcą mieć tą jakby wolność europejską, coś takiego, chociaż ciężko to powiedzieć. A po prostu tamci ze strony rosyjskiej to tak nie do końca, nie? Oni są między młotkiem a kowadłem w tej chwili, tak? Bo jakby ci Ruscy nie bili się, jakby armia rosyjska nie weszła, to po prostu to by byli Ruscy na terenie Ukrainy, nie? Oni by tak żyli, no to tak jak na przykład u nas jest, że na przykład jest niemiecka granica i dużo też Niemców czy Polaków jest wymieszanych przez co? Przez Odrę, tak? Ostatnio nawet oglądałem jakiś program taki, że dożynki robili na niemieckiej stronie polskie, więc co i co? I teraz byśmy mieli tak zrobić, że ci, co się czują Niemcami, to mają wypieprzać, a znowu Niemcy, ci, co czują się Polakami, to mają wypieprzać, tak? Mają pozostawiać swoje domy, tylko mają, wiecie, nie? Wywalać na swoją granicę? Jakby to tak rygorystycznie miało do tego pójść, to by też to była zadyma jakaś, nie? Więc no to tak to jest. No. No ale sama mówiła, że jest niefajnie, że te miasta są porozpieprzane, że w ogóle jest dramat. No i taka opowieść, nie? Taka opowieść, my pogadali sobie chwilę na spacerku. I tak właśnie się jej wypytywałem, tak z czystej ciekawości, bo ostatnio dawno, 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 no jakby to powiedzieć, dawien czas, jakby bardziej się zajmuję tym, czym się zajmuję, a nie interesuję się tą wojną tak, bo to by człowiek zwariował. O, jakieś pojedyncze pszczoły coś tu próbują wychodzić. Ale właśnie coś jest na rzeczy, że to wszystko, co nam pokazują też w telewizji i tak dalej, nie jest do końca związane tylko i wyłącznie z tym, że Rusek wlazł na Ukrainę. Tak? Bo ci Ukraińcy zachodni, czyli ci prawdziwi bardziej Ukraińcy, <clears throat> takich powinniśmy bardziej nazywać, oni na chama chcą odbić to, co Rusek chce wziąć dla siebie, bo wydaje mi się, że tam trochę chodzi o to, że ta Ukraina chciała wejść w Europę i tak dalej, i tak dalej, a Ruskowi odbiło, bo wiadomo, on ma swoje, nie, jazdy, więc on nie chciał pozwolić na to, żeby całe to terytorium weszło na europejską stronę, tak? Więc chce odbić jak najwięcej z tego, co było jakby kiedyś ruskie. No nie? I to jest posrane. A w rzeczywistości Ukrainy wcześniej nie było chyba czegoś takiego jak Jak jakaś typowa Ukraina, nie? Oni nie mieli jakoś swojego państwa, dopiero później ono powstało, po czasie rozpadu ZSRR. Więc ten Rusek i tak cały czas twierdził, tak? Tak jak na przykład po tym rozpadzie, że Polskę zrobili, tak? A później w latach tam 90., tak? Na początku udało się właśnie zrobić, że jest osobne państwo o własnym ustroju, to Rusek na to im nie chce pozwolić, bo on ma tam za dużo ruskiego. Ten Krym to jest na przykład, to kiedyś był jeszcze turecki, to w ogóle co innego, nie? Ale przez to, że to cholera bogate, to wszystko, że to enklawa rosyjska była i ta wschodnia właśnie część, to oni chcą właśnie to chyba odbić ci Ruscy, nie? A Ukraińcy się znowu bronią i to tak to wygląda. Ale też nie wiadomo, słuchajcie, co by było, czy jakby Ruskom nie odbiło, bo to też tak wygląda, co ostatnio opowiadał właśnie Wołoszański na jakimś swoim krótkim wywiadzie, że gdyby nie Ukraińcy w tej chwili i gdyby nie to, że oni dostają uzbrojenie od Europy i tak dalej, to Rusek by mógł zająć całą Ukrainę. W tym momencie ten łysy gnojek by się podniecił, nie? I tak dalej. Poprzez to, że ma tych starych gratów powojennych i w ogóle on musi to w końcu kiedyś wykorzystać, bo jak nie, to w końcu nie będzie to w ogóle zdatne do użycia. Więc on by mógł chcieć pójść dalej. Tak? Więc właśnie idąc za wizją tego, że chciałby zrobić z powrotem Rosję taką, jaka kiedyś była wielka, za carycy. Nie? Więc Ukraińcy w tej chwili się tłuką za właśnie tą całą resztę. Tak? Więc tak to właśnie wygląda. I w momencie, kiedy by spuścili tego psa ze smyczy, to on by poszedł jeszcze dalej i nie wiadomo dokąd by chciał dojść, bo wtedy by już poszedł na chama, nie? No i tyle, tak? I tyle, nie? A właśnie Wołoszański opowiadał, że Ukraińcy w tej chwili tłuką się za jakby za nas wszystkich, tak? Więc to też jest jakiś motyw, nie? Więc można sobie tłumaczyć na wiele sposobów, ale słuchajcie, na sam koniec takie zakończenie dam tej historii, w którą się też troszeczkę jakby włączyłem od samego początku i oszalałem. <laughs> Że co? Miałem to w głowie, ale zapomniałem już, kurde. No dobra, może mi się kiedyś przypomni, to wam powiem to zakończenie. No ale to mi chodziło, nie wiem o co mi chodziło. Chyba o to właśnie, że Że tak jak ci Ukraińcy, co do nas poprzyjeżdżali w ogóle, no to ci, co są cwańsi, mądrzejsi w ogóle, ja widzę, że chodzą do prac, robią swoje i tak dalej. Oczywiście nie wszyscy są tacy, ale nie wszyscy Polacy też są tacy, tak? Że robią nie wiadomo co ze swoim życiem. Że robią wszystko normalnie w porządku. Jak zwykle niektórych potrafi przycisnąć życie na to, że potrafią też coś pokraść i w ogóle i tak dalej, wychachmęcić, nie? Więc tak to wygląda, a właśnie, no niestety najgorsze jest to, że u nich te miasta zostały rozpieprzone niektóre w drobny mak, tak? I oni nawet nie mają do czego wrócić, no nie? Nawet życie w tym momencie tam, kurczę, w budzie z namiotu jest niebezpieczne, tak? Niektórzy się nadają do tego, że na chwilę wytrzymają jakąś wojnę, niektórzy się nadają do tego, że pójdą na tą wojnę, a niektórzy się po prostu do tego nie nadają, tak? Więc starają się od tego uciec. Szczególnie jak mają małe dzieci w ogóle i tak dalej, prawda? Więc... Aha, już wiem, jakie miało być moje zakończenie. Już wam opowiadam. Chodziło mi o to, sąsiad jechał właśnie. Chodziło mi o to, że tak jak o II wojnie światowej dopiero teraz bardzo często wychodzą jakieś papierologie, jakieś dowody, jakieś historie są ujawniane przez ludzi, którzy wcześniej byli zastraszeni i tak dalej, to my o tej wojnie na Ukrainie dowiemy się po jej zakończeniu za kolejne 50 lat. Dopiero ludzie się dowiedzą, o co w tej wojnie chodziło tak do końca, jakie są jej skutki, z czego to się wzięło, jakie były priorytety oczywiście ludzi, którzy tą wojnę zrobili, a jacy ludzie walczyli za nich. Bo to też jest tak, że jest kilka pionków, które ustalają coś, a jest masę tych ludzi, tak, żołnierzy, którzy walczą właśnie o ich sprawy, o sprawy, które czasami nie powinny ich dotyczyć nawet, tak? Więc to też jest taka kwestia, że też jest, nie? Z tym, że to i tak jest, ja uważam, że największa to jest wina właśnie tego Ruska, że on po chamsku chce odbić Ukrainę, bo chce odbić swój teren, tak? A już granice były natyczone. U nas to się udało, tak? W roku 90, chociaż tam 89, chociaż to i tak było, rozumiecie, tak, nie? Zrobione, wiecie, nie? Że niby my mieliśmy tego Wałęsę, ale Wałęsa był Bolkiem. <laughs> Więc u nich też by mogło to tak wyglądać i to tak wyglądało przez kupę czasu. Aż w końcu miało stać się inaczej.
No i w tym momencie Rusek już sobie na to nie chciał pozwolić. Tak, więc tak mu bardzo zależało na tej Ukrainie, poprzez to, że ona ma te wartości te glebowe, że ma wartości, że można dużo rud różnych powyciągać z tej gleby, to po prostu Rusek nie chce oddać tego państwa, nie? Za cholerę. I ma tam za dużo bogactwa napchane w niektórych miastach, tak jak na przykład Krym, uważam, jest najważniejszy dla nich. Tak? Więc słuchajcie, no, życzę Wam miłego dnia. <clears throat> Pszczoły tu pojedyncze coś swoje dupska pokazały. No ale nie za specjalnie, ale tu się coś dzieje. A na przykład w sadzie sroga zima. Więc życzę Wam miłego dnia. Jeszcze tak rzucę Wam przybliżenie nad Wisłę. Życzę Wam powodzenia. No i tak dalej.